Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say you're a good guy, make me believe it. Don't wanna hear it,
Ej, z tej strony jeszcze drzwi są otwarte.
Dlaczego?
I wanna see it.
No bo są niezamknięte.
Aha.
Ale mamy dzisiaj przepiękną pogodę, naprawdę świeci słoneczko. Przyjechaliśmy do takiego małego miasteczka, e, z którego już tak naprawdę rzut kamieniem nad morze. A najpierw stwierdziliśmy, że się tutaj rozejrzymy. Jest mnóstwo ludzi w takich małych kafejkach. Liście tylko słychać, jak szumią, opadają wszędzie. Pięknie, naprawdę ta pogoda jeszcze podbija e, urok takich miejsc, nie? A tutaj w ogóle inna, inna jest architektura. Inaczej te wszystkie budynki są zbudowane i tak fajnie to wygląda. Tak jak w Cotswold, nie? Coś takiego.
Tak.
Dobra, idziemy na kawę?
No, oczywiście, że tak. Na kawę i ciacho.
Na kawę i ciacho znowu?
Nie wiem co.
Jedliśmy dzisiaj rano, jedliśmy chlebek bananowy, który upiekłam i pyszny wyszedł, nie? Wszystko to naprawdę.
Chodź, zjedzmy jakieś śniadanie w ogóle.
Czy to nie wygląda fajnie? Zobacz, jak sobie ludzie siedzą przed pubem.
No to weź sobie.
No zaraz tam wejdziemy, tak. Tylko idziemy dookoła. To jest taki skwereczek.
Chodź, moi, bo już. Idziesz. To weź tą furtę z
O, to mi się strasznie podoba. Te y, takie zwisające, widzisz? Takie zielone pnącza i one tak ładnie się zmieniają kolor na taki czerwony. Boże, coś się wysłowić nie mogę. Tu bardzo dużo budynków jest właśnie z takiego kamienia.
No, w środku co?
Nie? No. Piękne drzwi. Pięknie to wygląda.
No tak.
Ale ten kolor to zawsze.
Pięknie, wszystko jest zadbane, po prostu to takie ładne, czyste.
Tak, tak. Ten kolor to po prostu mnie przyciąga. House on the Green. No i tutaj zobacz tą ścianę.
No.
Oczywiście kościół. Stylowo.
Już tego knypka.
Burnham Cottage.
Trawka.
Pięknie. Muszę aż odejść. No, nie wygląda to pięknie? Wygląda oczywiście. Aczkolwiek nie chciałabym takiego mieć na swoim.
Co tak widzisz?
Tak, widać środek.
Jest stopę, zobacz.
W niebieskiej skarpetce.
No, to nie jest stopę. No, zobacz, jakie Lamborghini zaparkowane na podjeździe.
Tutaj.
Chyba trzeba mieć taki samochód, żeby mieć taki dom.
Ale to... E, ale no tak, no stylowo to wszystko wygląda. Ma urok swój.
O.
A tutaj już...
Patrz, jaki samochodzik.
Pozwalam ci wybrać. O tak, Defender.
Krótki.
E, ale to jakoś nie moja bajka.
A lepszy. Tak.
Ale dużo ich tutaj jest, takich samochodów.
To ich samochody, no to dziwisz się?
No tak, no ale nie chodzi mi o to, że takich Defenderów tutaj, w tym miejscu, że jest dużo. Nad morzem.
No idź, Mauricio, no co ty robisz? Tu idź.
Ten się kłóci z psem.
Ten bandido.
Taki uroczy sklepik, niestety dzisiaj zamknięty.
Shop. A, to jest napisane, że jest?
Nie no, Sunday closed.
A, to...
Ale nawet to ma swój urok, nie? Sposób, w jaki jest to przedstawione.
No, to już napisane czterdzieści pięć lat temu pewnie.
Tak, ale taki, takie nadmorskie to jest. Nie dość, że już nazwy same. Tak, właśnie. Tutaj też fajnie. O, tam jaki psiul.
Jest, jest.
Pies, tak, pies. Można sobie zjeść piesa. <laughs>
Chodź, Mauricio.
Zobaczcie, jakie to niskie jest, widzicie? Ten chłopak nie jest jakiś wysoki, <laughs> a już ledwo się mieści.
No.
Jurek to by oczami już uderzył.
Tea Room and Cafe. Dobra, to wchodzimy.
O, dobra.
Tu jest taka, patrz, patrz, jak kawy są zrobione.
Tak.
Wielki
Który chcesz? Którą? Ej, ale fajnie, jak to jest fajnie wytłumaczone, nie?
No tak, te podwójne espresso. Bardzo fajnie zrobione jest, naprawdę jest mega zrobione.
Naprawdę, super pomysł. Jest kawa. Mokka.
Takie bluesa mają.
Tak, widziałam. E, I Jurek dostał taką mapkę wszystkich atrakcji. Chyba do tego Brancaster się wybierzemy.
Trzymasz na przykład.
Nie, nie, jest dobrze. Chodź, ty patrz na psa. O, widzicie wszystkie dookoła nadmorskie atrakcje. O, tutaj na górze widać gdzie foki. Jak fajnie narysowane. No, wczoraj już widzieliśmy fokę, nie? Tylko może nie taką, jaką chciałam. Moment, zaraz odwrócę. O, i tutaj też jest kolejna część. Mapa, gdzie co jest.
Patrz, patrz.
W tym miasteczku, w którym jesteśmy. Fajnie to wygląda. Zobaczcie, antyki. Shops. Ojejku, patrz, to w prawo, w lewo, ile to tego jest.
Patrz z drugiej strony.
Tak, tak. Tak, to są nowe domy. Tylko budowane już w takim stylu, jaki tutaj obowiązuje.
Ale fajny, fajny patent.
Pięknie to wygląda. Jeszcze ktoś ma przepiękny ten wieniec na...
Ale zobacz, jakie ma okna w ogóle ładne.
Tak, no. Widzisz takiego, takie shutters jak mają tutaj? Ja bym chciała takie coś u nas w kuchni.
Jakie kolumny z przodu przy wejściu, zobacz, jaki daszek. Może zrobić daszek nasz większy, zrobić takie kolumny.
U nas? Tak. Mhm.
Nie?
Ale na przykład weź, e, potem można światełka na te kolumny na, e, na święta.
No.
No fajnie wygląda.
Bardzo ładnie wygląda, no.
Jeszcze wszystko wygląda o wiele lepiej dzisiaj, bo jest taka pogoda.
Oczywiście nie każdemu się musi podobać z was oglądających.
Tak. Nie. Moi ludzie, którzy nas oglądają, Jurku, lubią to, co my lubimy.
Gust, ale... No, ja mi się to bardzo podoba.
<laughs> No.
Zupełnie coś innego.
Tutaj kolejny.
Co w, co w region Anglii podjedziesz, to zupełnie inaczej to wygląda.
Tak, tak. No tak jak w Polsce też tak masz, nie?
Ale fajnie.
W góry pojedź na przykład, masz te wszystkie piękne domki.
No ja pojechałbym w góry Polski.
No zobacz, fajne są te szotersy, tylko te są takie szerokie. O, ja też.
To jest.
Chciałam troszkę węższe. Patrz jakie drzwi, patrz jakie drzwi. Tam nie ma tych, tam...
Co drugi drzwi w środku, wiesz?
No. Można się domyślić, bo tam nie ma tych okienek żadnych, szybek. Dlaczego tu podeszłam? Bo to jest miejsce, w którym też właśnie była Kate. Z dzieciakami podobno i to jest oficjalna informacja podana, także to wam też chciałam pokazać. O, tutaj macie. O, tam ktoś stoi, to nie będę go nagrywać, ale <laughs> wejście jest fajne, różowe. O, i tu jeszcze słodycze są. O ja. Tak. <laughs> Ja sobie tam wejdę. Ojejku, jaki tutaj jest przepiękny, ogromny komin. Kominek. Piękny. Ja sobie tam wejdę, ale już bez kamery, także to wam pokażę. Tak wygląda. Czekamy na jedzenie. Marysiek tu pięknie siedzi.
Tak.
<laughs> Marysiek, ja zamówiłam małże.
Co zamówiłaś?
Bo właśnie podobno w ogóle być nad morzem i nie zjeść owoców morza, to przecież, wiecie, koniecznie, nie?
Muszelki. No.
Także, ale jakoś nie jestem fanką, znaczy ostrygi kiedyś pamiętam, że jadłam, ale to takie po trzech to już zaczyna mi rosnąć w buzi, nie? To już tak, no to już tak, wiesz.
Mm. Mm.
Yy, ośmiornicy to w życiu. Nie, bo to takie te macki mnie obrzydzają. Jeżeli ktoś lubi, to podziwiam.
Mm.
Ale zamówiliśmy małże, to mi przejdzie przez gardełko. A ty co w końcu wziąłeś?
No. No wziąłem tego roasta, czyli no, jak to ten roast to co jest?
Nie da mi trzymać.
No taki grill jakby, no.
No taki po prostu Sunday roast, tak? Takie coś, taki typowy angielski obiadek. Mm, I jak ci się podobał wczorajszy Bond?
No pie pieczeń po prostu, pieczony.
Tak.
Wiesz co, no, co, no Bond jak Bond, no. Były Bondy lepsze i gorsze, ten nie był najlepszy. Może nie były, dużo akcji, dużo efektów oczywiście, ale czy tak jak było czuć, że jest to Bond?
I znaczy... Tak. Znaczy nie, wiesz co, bo ja gdzieś tam słyszałam, wiele osób mówiło, że to najlepszy Bond. To ja nie wiem, dlaczego tak mówiły te osoby, bo...
Nie wiem, właśnie pod jakim względem.
Mm, bo dla mnie był spoko. Ale najlepszy nie był.
No, no ale Bond, no.
Zakończyło się tak, że ja się prawie popłakałam. Ale jeżeli ktoś oglądał, ja nie chcę spoilerować, jeżeli ktoś oglądał, to mi się wydaje, że to Że to tam, wiecie, będzie kolejna część i wcale się tak źle nie skończyło, jak, jak niby pokazali. Są jakieś takie fajne efekty, jest dużo fajnych samochodów, nie? I te samochody robią jakieś takie fikołki <laughs> różne. To fajnie, fajnie się ogląda generalnie. Długi film, bo to prawie trzy godziny tam siedzieliśmy, nie? Plus jeszcze te reklamy, te reklamy to pół godziny, nie? Na początku. E, ale się generalnie fajnie ogląda, nie czuję się, że jest taki długi. Myślę, że po prostu trzeba to zobaczyć. Mimo wszystko. Byliśmy zadowoleni, że poszliśmy. I poszliśmy tak późno w sumie, nie rezerwowaliśmy biletu, bo myśleliśmy, że małe miasteczko, sobota, to nie będzie ludzi. Były ostatnie dwa miejsca, które wzięliśmy, takie, żeby były przy sobie. Było kilka jakichś takich pojedynczych, także mieliśmy akurat szczęście, że nam się udało. Pełna sala, naprawdę, mnóstwo ludzi. Znaczy to małe kino, także tam to nie jest jak jakaś, nie wiem, no małe po prostu, także tam tak czy siak było kilkadziesiąt osób, ale było pełno. Jaki tu bar jest taki dodatkowy, widzisz te budki?
No, no.
Takie jakby nad morzem.
A tam gdzie pójdziemy, to no nie, że ta plaży, co pójdziemy, tam nie ma budek, ale na plaży, na którą ja chciałem pójść, to obok są budki.
Aha. No to pójdziemy tam i tam. No dobra, to nagramy, ale fajne takie kolorowe.
No, dobra.
Dobra.
Dobra. <laughs>
<laughs> Ależ to wygląda, powiem ci, to twoje piękne. To jest kalafior w jakimś serze.
No. To jest chyba kalafior w jakimś sosie serowym.
Mm.
Ojej, no jak pachnie.
I moje muszle.
Tak samo pachnie jak wygląda, uwierzcie mi.
To tak pachnie pięknie. Mhm. Także my będziemy jeść teraz. A Jurek robi zdjęcia.
Uuu.
<laughs>
No i co, jak po bojowisku.
Moris jak się oblizuje.
Wszystkie muszle poumierały.
Morisku, ty byś nie zjadł muszelki.
Nie.
A to była taka, tu z kilogram muszli normalnie. To była taka ilość, że już rok czasu nie będę nawet patrzyła na owoce morza.
No i dobrze, ale zadowolona, bo bardzo ci smakowało, tak?
Tak, tak, bardzo dobre. Ja bym dała troszkę więcej e, czosnku. Takie bardzo delikatne były, ale smaczne.
Mhm. No po moim mięsku też już niewiele zostało.
Mojito łapki. Dopijamy herbatkę i jedziemy na plażę.
Tak jest. To wracamy za chwileczkę.
Co ty tu nagrywasz?
E, nagrywam krzaki, bo za chwilę będziemy mieli młyn. O, patrz jaki ładny, tu, po prawej stronie, patrz jaki ładny.
A gdzie on będzie? O, jaki ładny.
To jeszcze nie widać go za bardzo, ale musisz znaleźć miejsce do parkowania. Gdzieś tu chyba będzie skręt w prawo, wiesz do niego. Od razu kierunkowskaz, ładnie, o. I wyjdziesz i nagrasz go pięknie.
Jaki
No, kręć, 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 w ogóle od razu wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej.
obszkury. Taki obdrapany w sensie.
O, już.
Tower.
Windmill. A to można wejść, czy nie?
Wow. Nie.
A for residents only, ale patrz jaki ładny.
Ha.
Taki żeśmy znaleźli młyn. Niezły, co?
Wioski, no. Fajnie wygląda, szkoda, że nie można tam wejść. Ale to takie typowe właśnie e, dla Norfolk, nie? Dla tego miejsca. Nawet jak sobie gdzieś tam przeglądałam w Google'ach, to dużo takich właśnie było.
Młynów.
Elegancko młynów.
Mhm. Niezły, co?
Tak, a za nami jest morze. I tam jedziemy.
Może jest morze.
Jak ja teraz mam tu wyjechać?
Normalnie, do, najlepiej do tyłu.
Tak?
Cofnij do tyłu, no.
Cofnąć do tyłu.
<laughs>
Idziemy na Nad morze. Idziemy na plażę. O, jaki fajny, wesoły piesełek.
To takie drzewo w ogóle fajne.
No. To wiesz co? To ta droga nad morze tutaj to wygląda jak y, w Jastrzębiej.
No.
Tam też się idzie przez taki.
Takie wysokie sosny. Sosnowe.
No, a tam jak ktoś, dzieciak jakiś siedzi na drzewie. <laughs> Dobra. Jej, jak fajnie. Tutaj jest to miejsce dla fanów Kate i Williama. W ogóle w tym filmie dużo takich rzeczy. <laughs> Jak sobie zobaczycie ten krótki filmik, który nagrali na swoją dziesiątą rocznicę ślubu, to właśnie było tutaj. I nie wiem, czy akurat konkretnie tutaj, bo tutaj dużo jest takich podobnych miejsc. Zobaczcie, tam też są. Ale te chyba takie są najwyższe. Zaraz tam też pójdziemy. To właśnie tutaj było, na tej plaży. A, widzicie? Oni tam idą z dzieciakami. Tam są takie urywki, jak wchodzą pod górkę. To wydaje mi się, że to tutaj było. Proszę bardzo, bo na pewno na tej plaży. To jest taka plaża bliska ich sercu. No bo oczywiście tutaj niedaleko są te ich wszystkie posiadłości i podobno nawet książę Karol się tutaj wychowywał i często spędzali czas bawiąc się właśnie na tej plaży. Taki fajny piasek. Mało kamyczków. I znowu odpływ jest. Ale tym razem widać morze. I Jurka z dronem. Z plecakiem. Jakie tutaj muszelki są ładne, widziałeś? Tutaj, tutaj jaka ładna. Tylko podziurawiona. Tutaj. A to? Nie, to jakieś coś. O! Aj! No. Takie czarne są, ale fajne. Ależ ich tu dużo. No, ależ to genialnie wygląda. Kawałek trzeba iść, ale super. Morris nie chce iść beze mnie. Fajowsko. Piękne widoki. Ja mówię właśnie Jurkowi, że ten... O, słyszycie to? Ja, ten odgłos właśnie tak strasznie chciałam przyjechać nad morze właśnie, żeby tego posłuchać.
Tak, chodźmy na morze.
Gdzie tak łazisz?
Nie wiem, ale zimne stopy mam. Hej, co wy tam robicie? People. Ratuj, stara. Tu jest mokro, nie utonę.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly.
Zobacz, co on robi.
Yeah.
<laughs> Ty mądry.
Jest wyjazd. Dobry. Co ty robisz tego, co? Osiole. No patrz, bo mi się koszulka wygięła. Niechcący. Co ty robisz? No, spiachu.
Ty najmądrzejszy, ty wiesz, co to znaczy? <laughs> To znaczy, że pies jest szczęśliwy, tak? No.
Ale masz szczęście, co?
Yeah.
Ach.
No to to w ogóle popłynie.
Pokaż nocha. Pokaż mordkę. Pięknie. Pięknie. Ty, mądrusiu. Spadnie. Nie, poszedł. Tutaj te muszle są takie ładne. Tutaj. Tutaj jeszcze widziałam. O! Ta normalnie jak namalowana.
To ja.
Tam kolejna. Tutaj kawałek.
Tutaj kawałka.
Tak, właśnie pokazywałam. Tutaj jest taka. O! Fajne.
Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Zdobyć.
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down,
Są jakieś bunkry? Nie, ale też jest fajnie.
the sky is falling down. Oh, mm.
Ale piaseczek jest jak mąka, co?
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Gdzie? Jakaś taka trawa.
Oh, mm.
Czerepachy, o to są, tak. Takie co lubią być na podmokłym terenie. Co wieje?
No wiesz co, takim ciepłym wiatrem.
Ale tam tak nie wiało jak tutaj. Nie wiem dlaczego.
No nie wiem. Bo tam byliśmy osłonięci, tutaj jest wiatr.
Gdzie jest ta fasolka za nami?
Tutaj stoi za tobą.
Nie zdeptał.
Tam nas, wiesz, ta wydma osłaniała.
Tak.
Nie, no ale mm, taki ciepły wiatr, ale jednak wiatr. Tak trochę średnio się tu będzie Monisowi szło.
No ale patrz. Przez łąki i pola pędzi fasola. To będzie gimnastykę robił. <laughs> O, jest gimnastyka. Ciach, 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 ciach.
<laughs> Ale jaki skierowany tam do brzegu.
No.
O, nie będzie męczyć, tak nie będziesz musiał. Teraz już ładnie.
No.
No i to moje odruchy te małe. Proszę bardzo, i na zakończenie taki wieczorny spacer. Kolejna plaża z kolorowymi domkami. Genialne to jest. Ale jak dużo ich tu jest. Pięknie, kolorowe, fajne. Oczywiście nie ma morza, nie, żeby nie było. Jest tam gdzieś, ale jest odpływ. A normalnie to pewnie gdzieś dotąd dochodzi woda, pewnie gdzieś tu jak stoję. Tam jak są te kamyczki, to pewnie dotąd. Także mają wodę pod samymi domkami. Ojejku, Jurek! Tęcza! Jurek! Tutaj tęcza! Widzicie? Mamy tęczę. Ten znowu ma mordę brudną. Morisku, czy ty jadłeś śnieg, miałam mówić. Czy ty jadłeś piasek? A jest taki spokój. Jest taka cisza. I w ogóle nie ma nawet... W ogóle nie ma wiatru. Zobacz, ile tam jest ptaków.
Mhm.
Widzisz? Tak, słychać tylko ptaki.
Chyba tego.
O, tutaj lecą kaczki.
O.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly.
No tak, Kasia ma tam mieć zdjęcie na domku. Myślę, ten jest ładniejszy, nie?
Sometimes we're crashing down,
Ale wybrała sobie ten, bo jest zielony. W sensie, jaki on jest?
Seledynowy.
Seledynowy, pistacjowy.
Pistacjowy. Poczekaj, bo widzę pajęczynę.
<laughs>
Prawda czy nie ma?
Ja stąd widzę, że są. Za tobą, za tobą. <laughs>
No tam jest akurat.
O Boże.
A kto tutaj chce wejść?
Ja. Się boję.
Ale tutaj fajnie wygląda.
but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
<laughs> Wróciliśmy, zostawiliśmy Moriska, bo Morisek jest...
Tak.
Coś ci tam klepie. Co to ci tak klepie?
Tu mnie klepią klepaki.
A.
Wróciliśmy i co? Zgadnijcie, co będziemy robić.
Idziemy, idziemy jeść, ale tu jest tak pusto.
Idziemy żreć.
O, tam ktoś idzie. Tak pusto. Zostawiliśmy Moriska, bo Morisek już taki wymęczony, ale przyszedł i tak po prostu prosto do miski. Prosto do miski. <laughs> Najadł się, napił, dostał ciumkina i poszedł spać.
No, od razu. Tak. Poszedł spać. Oczywiście wielce obrażony, że nie idzie z nami.
Tak, wielce obrażony. Nie, z jednej strony jest zmęczony, już wcale nie chce nigdzie iść, ale z drugiej strony mu się nie podoba to, że, że my wychodzimy.
No nie, nie będzie. Że nas nie ma. Nie, no on, on to chyba każdy pies tak ma też, że przez ten lockdown cały, kiedy byliśmy non-stop w domu, on się jeszcze bardziej przywiązał.
Tak, bardzo się związał, tak.
Jest naprawdę ciężko, że
Tak. I nawet rano, jak tutaj jesteśmy, nawet rano, to on po prostu chodzi za nami, krok w krok.
no tu jest nie u siebie, a potem wiesz, no on już niestety nie młodnieje i to jest ten problem.
No tak, także yy, dlatego jeździł z nami.
No.
Ale było fajnie, kolejny dzień zaliczony, jutro jeszcze jeden. Idziemy teraz się najeść, trochę się przebraliśmy, tak pięknie wyglądamy.
Tak.
Widzicie, wykorzystuję wszystko, żeby potem nie było, że za dużo wzięłam. <laughs>
Pokaż, jak to nie wygląda, co masz na sobie.
pięćdziesiątą ósmą parę butów.
Bo, buty, spodnie, płaszczyk.
<laughs>
Majtki, pewnie jakiś stanik jeszcze.
Tak. <laughs> Skarpety.
Skarpety. Co jeszcze masz na sobie?
Kolczyki, pierścionek, bransoletki, zegarek.
Koszulkę. Czekaj, bo ostrość uciekła. Ostrość, ostrość.
Nie ma, lepiej nie.
O, jest, jest.
Kończ to, bo już znowu będzie długi film.
Jest ostrość. O, Primani.
Primani. O, patrz, Primani. I to taki duży chyba piętrowy, nie?
No, możemy tu zajrzeć w sumie. Czy, a z drugiej strony po co?
No właśnie. Nie, ja nie lubię. Jak już tak mam, wiesz, jakiś wyjazd, to tak po takich sklepach, które mam obok siebie, to po co tracić czas na to?
Jakie rozjaśnione.
Wolę jakieś lokalne takie sklepiki.
O, masz tutaj, patrz ile ludzi jest zobacz w tym Pogo Lounge.
Albo jakieś...
Może tu wejdziemy, ty.
Nie, idziemy tam. Chyba że tu mają coś włoskiego.
No to idź zobacz. To masz menu.
Nie no, bo jak, jak ten, jak szukaliśmy.
Tu mogło nie mieć w ogóle jedzenia. Bo tu mogło być jakieś cakesy i inne takie.
Tak.
O. River Island.
Dobra, <laughs> trzeba kończyć.
Pokazuję wszystko, co jest tutaj.
Tu będzie ładnie, zobacz, bo już są światełka, widzisz?
Subway. Tu mam metro Subway.
Yy, te świąteczne.
No.
Będzie ładnie.
A, to są sznurki. Bo to już niedługo będzie taki moment, że te miasta wszystkie będą robili takie inauguracje świetne chyba gdzieś.
No to za parę dni Halloween i potem już od razu święta.
No. Tak, przecież my z Kasią mówili ile, kiedy. Wczoraj chyba mówiliśmy, że tylko Halloween, następnego dnia potem od razu wszystko będzie Christmas.
Tak.
Wszystkie będą te.
No.
O Boże, ale bym pojechał gdzieś.
Leciał, tak, no tak, to zawsze stoi.
Poleciał. No. Zawsze stoi, nigdy nas nie zawiedli. Zawsze było, zawsze było dobrze. Nigdy nie było tak, że coś było nieudane czy coś.
To prawda.
No, dobra.
Także idziemy jeść.
No, to pa.